Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony zmartwieniami? Jakby każdy krok był ciężarem, a każda decyzja dylematem? To tak, jakby ciężar całego świata spoczywał na twoich barkach, prawda? Ale co jeśli powiem ci, że istnieje sposób na wyjście z tego wyczerpującego cyklu? Sposób, aby działać teraz tak, jakby nic ci nie przeszkadzało, jakby nic cię to nie obchodziło. Ponieważ, spójrzmy prawdzie w oczy, czasami trzeba udawać, aż się uda. Musisz przyjąć tę nieustraszoną postawę, nawet jeśli wewnątrz twoje zmartwienia czają się jak mroczne widmo. Nie jesteś sam. Wielu z nas dzieli ten ciężar. Nadszedł czas, aby zerwać łańcuchy zmartwień i przyjąć wolność działania bez strachu. W tym filmie odkryjesz 15 stoickich zasad, jak ominąć pułapki zmartwień i osiągnąć spokój ducha. Nie pozwól, by zmartwienia cię... I przejdźmy do pierwszej zasady. Ale zanim to zrobimy, upewnij się, że subskrybujesz już kanał, ponieważ kilka następnych filmów będzie serią treści, które pomogą ci stać się bardziej odporną osobą. Numer 1. Słuchać więcej niż mówić. Wiesz, kiedy bawimy się z naszymi przyjaciółmi i wszyscy chcą opowiedzieć swoje historie jednocześnie? To tak, jakby wszyscy mówili, ale nikt nie słuchał. Zasada słuchania więcej niż mówienia uczy nas, że ważne jest słuchanie tego, co inni mają do powiedzenia. Kiedy słuchamy, uczymy się nowych rzeczy i lepiej rozumiemy ludzi wokół nas. To tak, jakbyśmy dawali przestrzeń, aby wszyscy mieli swoją kolej, aby mówić i być wysłuchanym. Więc następnym razem, gdy będziesz rozmawiał, spróbuj więcej słuchać i mniej mówić. Zobaczysz, jak dużą różnicę to może sprawić. Numer 2. Oczekiwanie na najgorsze. Czy kiedykolwiek miałeś dreszczyk emocji przed zrobieniem czegoś ważnego, jak prezentacja w szkole lub mecz? Czasami myślimy tak bardzo o tym, co może pójść nie tak, że bardzo się stresujemy. Ale druga zasada uczy nas, że normalne jest odczuwanie strachu przed tym, co przyniesie przyszłość. Okazuje się, że jeśli wyobrażamy sobie, że coś może pójść źle, będziemy lepiej przygotowani, jeśli tak się stanie. To tak, jakbyśmy tworzyli plan B, tylko w naszej głowie. Więc kiedy poczujesz ten dreszczyk emocji, pamiętaj, że to normalne i że przygotowujesz się do radzenia sobie z czymkolwiek może się wydarzyć. Numer 3. Przyjęcie porażki.
Trzeci zasada stoicyzmu przypomina nam o ważności akceptacji porażki jako nieuniknionej części ludzkiej podróży. Gdy próbujemy czegoś nowego lub dążymy do osiągnięcia celu, naturalne jest, że napotykamy przeszkody i niepowodzenia po drodze. Zamiast jednak zniechęcać się przed tymi niepowodzeniami, powinniśmy je przyjąć jako okazję do wzrostu i nauki. Stając w obliczu porażki, możemy zidentyfikować obszary, w których musimy się poprawić i rozwijać nowe umiejętności. Każdy popełniony błąd to cenna lekcja, która przybliża nas do sukcesu. Ponadto, akceptując porażkę jako część procesu, kształtujemy odporną mentalność, która pozwala nam wytrwać w obliczu przeciwności. Dlatego zamiast bać się porażki, powinniśmy spojrzeć na nią jak na nauczyciela, który prowadzi nas ku osobistemu i zawodowemu doskonaleniu. Numer 4. Świadomość niebezpieczeństw fortuny i bogactwa. Czwarta zasada stoicyzmu przypomina nam o niebezpieczeństwach obsesyjnego dążenia do materialnego bogactwa. Choć naturalne jest pragnienie finansowego komfortu, powinniśmy unikać pochłonięcia się tą pogoń, gdyż może ona oddalić nas od najważniejszych wartości życia. Bogactwo może nas uwodzić obietnicami szczęścia i statusu, ale także może nas uwięzić w cyklu ciągłego niezadowolenia. Rozpoznając zagrożenia tego nieokiełznanej pogoni, możemy rozwijać bardziej zrównoważony związek z pieniędzmi i odnaleźć zadowolenie w znaczących doświadczeniach i prawdziwych związkach z innymi. Numer 5. Różnorodność nadziei. Piąta zasada stoicyzmu przypomina nam o znaczeniu niezakładania wszystkich naszych nadziei tylko w jednym celu lub marzeniu. Zamiast tego powinniśmy być otwarci na różne możliwości i przygotowani do dostosowania naszych oczekiwań w miarę jak życie stawia przed nami nowe wyzwania i okazje. Unikając nadmiernego przywiązania do jednej nadziei, stajemy się bardziej elastyczni i odporni wobec zmian i niepełności, które nieuchronnie napotkamy na naszej drodze. Numer 6. Pamięć o śmierci. Szósta zasada stoicyzmu zachęca nas do refleksji nad śmiertelnością i przemijaniem życia. Rozpoznając, że śmierć jest nieuchronną częścią ludzkiego doświadczenia, jesteśmy zachęcani do doceniania każdego momentu i życia bardziej świadomie i celowo. Świadomość naszej skończoności motywuje nas do nieodkładania ważnych rzeczy na później, pielęgnowania znaczących relacji i dążenia do realizacji naszych najgłębszych celów. Pamiętając ciągle o śmierci, inspirujemy się do życia naprawdę znaczącego życia, pozostawiając po sobie pozytywne dziedzictwo dla siebie i dla tych wokół nas.
Numer 7. Prawdziwe bogactwo tkwi w zadowolonym duchu. Siódma zasada stoicyzmu podkreśla, że prawdziwe bogactwo nie leży w posiadaniu materialnych dóbr, lecz w kultywowaniu stanu ducha pełnego zadowolenia i spokoju. Zamiast szukać szczęścia w nagromadzeniu dóbr lub nieustannym dążeniu do więcej, powinniśmy nauczyć się cieszyć prostymi rzeczami życia. Przyjmując postawę wdzięczności i zadowolenia, jesteśmy w stanie w pełni docenić błogosławieństwa, które już posiadamy, oraz odnaleźć szczęście w chwili obecnej. To zrozumienie uwalnia nas od ciągłego poszukiwania więcej i pozwala nam żyć lżej i harmonijniej. Numer 8. Wprowadzenie pokory. Ósma zasada stoicyzmu przypomina nam o znaczeniu wprowadzenia pokory we wszystkich dziedzinach naszego życia. Rozpoznając nasze ograniczenia i akceptując, że zawsze jest coś więcej do nauki, stajemy się bardziej otwarci na perspektywy innych i pozwalamy sobie na osobisty rozwój. Pokora pomaga nam rozwijać bardziej autentyczne i szanujące relacje, ceniąc wkłady innych i uznając ich znaczenie w naszym życiu. Praktykując pokorę, rozwijamy współczucie, tolerancję i otwartość na ciągłe uczenie się, wzbogacając tym samym naszą podróż ku mądrości i rozwojowi osobistemu. Numer 9. Wina jest głupstwem. Dziewiąta zasada stoicyzmu przypomina nam, że poczucie winy, czy to skierowane wobec nas samych, czy innych, jest bezużytecznym i przeciwdziałającym postępowi emocjonalnym obciążeniem. Obwiniając się za nasze błędy lub porażki, nie tylko marnujemy emocjonalną energię, ale także uniemożliwiamy sobie postęp. Podobnie obwinianie innych tylko utrudnia nam wzięcie odpowiedzialności za nasze własne życie. Zamiast tego powinniśmy przyjmować nasze błędy z pokorą, uczyć się z nich i iść naprzód. W ten sposób możemy uwolnić się od ciężaru winy i skupić naszą energię na bardziej konstruktywnych sposobach radzenia sobie z wyzwaniami, jakie napotykamy na naszej drodze. Numer 10. Nawiązuj sojusze z ludźmi zwycięzcami. Dziesiąta zasada stoicyzmu zachęca nas do nawiązywania relacji z ludźmi, którzy nas inspirują i motywują do osiągania naszych celów. Poprzez sojusze z pozytywnymi i sukcesywnie nastawionymi jednostkami jesteśmy pozytywnie wpływani przez ich postawy i zachowania. Ci ludzie mogą nas zachęcać do dążenia do naszego najlepszego, stawiając przed nami wyzwania w celu rozwoju i przewyższenia samego siebie. Z drugiej strony, relacje z negatywnymi lub zdemotywowanymi osobami mogą nas pociągnąć w dół i utrudnić nasz postęp.
Dlatego wybierając towarzystwo, powinniśmy szukać tych, którzy prowadzą nas naprzód i pomagają w osiągnięciu naszych marzeń i aspiracji. Razem możemy stworzyć środowisko wsparcia i współpracy, które pozwoli nam osiągnąć sukces i osobistą realizację. Numer 11. Twoje reakcje kształtują Twoje przeznaczenie. 11. zasób stoicyzmu podkreśla moc naszych reakcji na życiowe okoliczności. Choć nie możemy kontrolować wszystkiego, co dzieje się wokół nas, mamy kontrolę nad tym, w jaki sposób reagujemy. Zamiast pozwalać zewnętrznym wydarzeniom determinować nasze przeznaczenie, powinniśmy rozwijać odporność psychiczną i podejście proaktywne. W obliczu wyzwań możemy wybrać spokojną, zdeterminowaną i optymistyczną odpowiedź, zamiast ulegać desperacji lub samopobudce. Nasze reakcje wpływają nie tylko na nasze samopoczucie emocjonalne, ale także kształtują bieg naszego życia. Przyjmując pozytywne i asertywne podejście do przeciwności losu, otwieramy drogę do osobistego rozwoju i osiągnięcia naszych najwyższych celów. Numer 12. Zawsze wypełniaj swoje obowiązki. 12. zasada stoicyzmu przypomina nam o ważności honorowania naszych zobowiązań i odpowiedzialności. Każdy z nas ma rolę do odegrania w społeczeństwie i na świecie i ważne jest, abyśmy wywiązali się ze swoich obowiązków. Ponoszenie odpowiedzialności za nasze działania i obowiązki wzmacnia nie tylko społeczny kręgosłup, ale również przyczynia się do naszego osobistego rozwoju. Kiedy wypełniamy swoje obowiązki, wykazujemy integrowaną, wiarygodną i szanującą innych postawę. Ponadto, dbając o nasze obowiązki z determinacją i konsekwencją, budujemy reputację zaufania i szacunku zarówno dla siebie, jak i dla innych. Dlatego zawsze powinniśmy dążyć do wypełniania naszych obowiązków z gorliwością i oddaniem, ponieważ korzysta z tego nie tylko całe społeczeństwo, ale także wzbogacamy swoje własne życie. Numer 13. Nie nienawidź tych, którzy cię nienawidzą. 13. zasada stoicyzmu uczy nas nie żywić nienawiści ani urazy wobec tych, którzy traktują nas źle lub nienawidzą. Zamiast tego powinniśmy wybrać nieprzywiązywanie wagi do ich negatywnych postaw i iść naprzód z naszym życiem.
Kiedy pozwalamy sobie być pochłoniętymi nienawiścią, tylko nakręcamy spiralę negatywności, która szkodzi naszemu własnemu spokojowi ducha. Wybór ignorowania tych, którzy nas nienawidzą, pozwala nam zachować kontrolę nad naszymi własnymi emocjami i nie pozwolić, aby negatywność innych nas dotknęła. Zamiast marnować energię i czas na martwienie się o tych, którzy nam życzą źle, możemy skierować nasze wysiłki na bardziej pozytywne i konstruktywne rzeczy w naszym życiu. Wybór drogi obojętności może być najlepszym sposobem na zachowanie naszego wewnętrznego spokoju i kontynuowanie drogi z równowagą i spokojem. Numer 14. Postaw na prostotę. 14. zasada stoicyzmu przypomina nam o ważności cenić prostotę w naszym życiu. W świecie często zdominowanym przez nieustanne poszukiwanie luksusu i ekstrawagancji, prostota może być spokojną przystanią i źródłem prawdziwej satysfakcji. Wybierając życie w sposób prostszy, uwolniamy się od presji i wymagań nieokiełznanej konsumpcji. Zamiast ciągłego martwienia się o materialne nabytki i status, możemy znaleźć szczęście w najbardziej podstawowych i istotnych rzeczach życia. Prostota pozwala nam skupić się na tym, co naprawdę się liczy, pielęgnować znaczące relacje, doceniać piękno świata wokół nas i znajdować satysfakcję w małych radościach codzienności. Poprzez uproszczenie naszego życia możemy odkryć poczucie wewnętrznego spokoju i pełnię, które nie mogą być osiągnięte poprzez ciągłe dążenie do więcej. Numer 15. Nie pozwól, aby komentarze i postawy innych cię zaniepokoiły. 15. zasada stoicyzmu przypomina nam o ważności niepozwolenia, aby komentarze i zachowania innych negatywnie na nas wpływały. Często spotykamy się z krytyką, osądem i negatywnością ze strony innych, co może sprawić, że czujemy się niekomfortowo i podkopać naszą pewność siebie. Jednakże, wybierając nie być zaniepokojonymi tymi opiniami, zachowujemy kontrolę nad naszym własnym życiem i emocjami. Zamiast reagować impulsywnie lub emocjonalnie na negatywne komentarze innych, możemy wybrać kultywowanie postawy spokoju i obojętności. Rozpoznajemy, że nie możemy kontrolować słów ani działań innych, ale możemy kontrolować, jak wybieramy na nie reagować. Nie pozwalając, aby komentarze innych na nas wpływały, zachowujemy nasz wewnętrzny spokój i poczucie własnej wartości.
Zamiast szukać zewnętrznej walidacji lub martwić się o aprobatę innych, koncentrujemy się na naszej własnej akceptacji i pewności siebie. Dzięki temu wzmacniamy naszą emocjonalną odporność i stajemy się bardziej zdolni do radzenia sobie z życiowymi wyzwaniami, z równowagą i spokojem. Teraz, gdy odkryłeś te 15 stoickich zasad, ważne jest, aby pamiętać, że są one czymś więcej niż tylko koncepcjami. To użyteczne narzędzia, które mogą pomóc ci w codziennym życiu. Potraktuj je jako praktyczny przewodnik w radzeniu sobie z życiowymi wyzwaniami. Kiedy napotykamy problemy, możemy przypomnieć sobie, aby dostrzec pozytywne strony każdej sytuacji, ucząc się z każdego doświadczenia. A kiedy czujemy się przytłoczeni, możemy przypomnieć sobie, aby skupić się na tym, nad czym mamy kontrolę i odpuścić to, czego nie mamy. Zasady te mogą być przydatne jako przewodnik po życiowych wzlotach i upadkach, pomagając nam zachować spokój i mądrze iść naprzód. Bądź więc na bieżąco, ponieważ te 15 zasad będzie cennym wsparciem w Twojej podróży. I